Gdzie? To papudroki są, nie słuchaj ich.
No, zaklinował się w bębnie. Także nie zobaczycie. Może... O, jest. Zobaczcie, ile kamienia. No siemanko, witajcie. Chwilę po siódmej i zobaczcie, co nas spotkało na polu. Śnieżek. No ale ma być na plusie, więc podejrzewam, że szybko stopnieje. No a my zaraz ruszamy, spróbujemy. Po wierzchu niby jest le-, leciutko zmarznięte, ale tu lekka ziemia. Także wszystko się będzie przesypywać na sto procent. No wczoraj myślę, że koło dychy zrobiliśmy. Niby nie, nie, nie jest szeroki jakiś ten pasek, ale tu jest bardzo długo. I cały czas się będzie zwężać aż do końca. No maszynka już dojeżdża praktycznie. Mijaliśmy się z harvesterem po drodze, także inni też pracują już. Tutaj bardzo dużo lasów, lasów państwowych. No a my się rozkładamy, chyba AdBlue dolejemy jedynie do ciągnika, ruszamy. Na tego fliga to nie wiem ile można, chyba z sześć zbiorników sypnąć spokojnie. Ciekawe czy, tylko, czy ta ściana później popchnie. No i godzinka dwudziesta druga. Ja siadłem za sterami. Nie wiem, czy będzie coś widać. Maseja na odwozie. Przed chwilą zbierałem, teraz już Sebastian wsiadł. No i spróbujemy zbierać pierwszą noc. Od dawien dawna, bo powiem szczerze, teraz te deszcze to w ogóle w nocy nie zbieraliśmy. No i spróbujemy, zobaczymy jak to wyjdzie. Czy mrozek nie nadejdzie, bo coś tam nadawali niby minus jeden tutaj. No ale to minus jeden tutaj nie powinno w ogóle przeszkadzać. dwudziesta druga, no i mamy zrobione yy, mniej więcej dwadzieścia cztery hektary, czyli wychodzi nam równo gdzieś tam hektar na godzinę. Także wydajność jest ok. No ale do zebrania jeszcze zostało trzydzieści jeden, także trochę nam tu czasu jeszcze zejdzie.
No, pole już się sporo skróciło. Już te przejazdy są naprawdę dużo, dużo krótsze. I cały czas się skraca. Pole w środku lasu. Przed chwilą tu biegało jakieś stado, nie wiem, czy to jelenie, czy to sarny. No, Walterka sobie śmiga. Masej z tym samym silnikiem, co w naszej Valtrze. Koni też ma podobnie. I też dobrze się jeździ. Nie ma co narzekać na Maseja. No ale na dworze już jest chłodno, także może i ten mrozek faktycznie nadejdzie. Zobaczymy. No i witajcie w kolejnym dniu. Zobaczcie, kamienia trochę się zaczęło sypać. I to sporo też takiego grubszego. No, teraz ja wsiadłem od ósmej, już mamy godzinę dziesiątą, jedenaście stopni. W nocy trochę przymroziło, także od piątej do siódmej musieliśmy pauzować. No akurat był czas na zatankowanie i inne rzeczy. No i teraz już ciśniemy. Zostało nam tu jeszcze dwadzieścia parę hektarów na tym polu. No jest taki tutaj dołek, w którym jest naprawdę dużo kamienia, bo tutaj dalej to już jest tak jak było wcześniej. Przetrzemy trochę tą szybę. No, Sebastian śpi, później się zamienimy, ja pojadę później po obiady. I jakoś ta robota idzie. Tu mamy jeszcze obok pole dwadzieścia hektarów. Tylko jeszcze nie wiadomo, czy je będziemy robić, może i będziemy. To wam też później dam znać, bo będę już wiedział. Na razie chłopaki tam uprawiają horszem. No a zobaczymy później co i jak.
Pole już teraz jest około, nie wiem, trzydzieści procent długości pierwszego przejazdu. Także krótkie, szybkie przejazdy. No i na zbiornik około, no nie wiem, trzy kółka robimy mniej więcej. Już jest pełniutki zbiornik, więc trochę tego kamienia jest. No tam podobno ta górka po prawej stronie będzie najgorsza, nie wiem czy ją widać już pod koniec pola. No ale zobaczymy. Dobra, to co, widzimy się później.
Gdzie? Po boku drogi są, nie słuchaj ich.
No siemanko, witajcie w kolejnym dniu. No miał być dwudniowy vlog, a jednak będzie trzydniowy. Z tego względu, że wczoraj musiałem uciekać do chłopaków do drugiej maszyny i im tam pomóc. No a już dzisiaj wróciłem o szesnastej, zmieniam Sebastiana. Sebastian jedzie na hotel, a ja będę jeździł nie wiem do której, do której tam będę mógł. Zobaczymy. Pole dwadzieścia hektarów, zrobione około dwóch, myślę trzech. No i poprzeczniaki objechane i jedziemy. Chwilkę jeszcze pojeżdżę na odwozie, bo pracownik musiał pilnie wyjechać, który nam jeździł, ale zaraz wróci. No pole dwadzieścia hektarów to już będzie ubywać powoli, bo z tego dużego to naprawdę nie ubywało jak się jeździło. No. Horsz już pokończył uprawy z Masejem, zjeżdża, a ja mam to Maseja z Fligiem na odwozie.
I działamy, działamy cały czas, także co, widzimy się później w ciągniku. No i mamy godzinę dziewiętnastą, ja już zbieram trzy godzinki. Zobaczcie, jaką temperaturę mi pokazuje. osiemnaście stopni jeszcze niby o dziewiętnastej. No ale naprawdę jest dzisiaj ciepło cały dzień, także... A tam zobaczcie na, nad przednim rotorem, ile nam się udało stali nazbierać. Fakt, są tam nasze chyba dwie belki, ale reszta to lemiesze, jakieś kółko, druty. No, odkładamy zawsze. Jak widzimy na polu, że coś leży, to nie zbieramy, żeby w maszynę gdzieś nie weszło. No, mamy zrobione, nie wiem ile, koło piątki pewnie, nie więcej. Może sześć, sześć hektarów. Jak wszystko dobrze by poszło, no do rana ciężko będzie, do ósmej, no może do ósmej się uda. Ósma, dziewiąta. Zostaną poprzeczniaki, to z godzinka jeszcze dodatkowo i będzie pole zrobione. Z tej strony pola właśnie w ogóle nie ma praktycznie kamieni, ale z drugiej jest naprawdę rzeźnia. Zaraz pojedziemy, to wam pokażę na kamerce, jak lecą. Nie miałem wcześniej odwozu, dopiero teraz przyjechał, więc sobie dojeżdżałem do przyczepy i sypałem. Równo mniej więcej od połowy pola się zaczynają właśnie kamienie. Też sporo słupów jest na tym polu. Około dziesięciu to na pewno. Więc trzeba będzie uważać, przede wszystkim w nocy. No i słuchajcie, godzinka szesnaście minut po północy, dwanaście stopni jeszcze na termometrze, także jest dzisiaj ciepła noc. W samej bluzie spokojnie wychodzę sobie na dwór. No i jadę. Sebastian w sumie niedługo powinien mnie zmienić. Zostało jeszcze tutaj, nie wiem, koło siedmiu hektarów. No myślę, że do ósmej rano skończymy to pole i będziemy lecieć dalej. No już teraz coraz bliżej świąt, jeszcze w sumie tylko jutro i coś tam w piątek może porobimy, a może i nie. I spadamy na święta, a później dopiero we wtorek ruszymy.
To już się teraz pole będzie skracać. Zobaczcie, ile najeździłem. Także już to szybciej będzie też upływać po oczach. No, złożę wam jakiś odcinek może z tych trzech dni, bo coś tam ponagrywałem cały czas. Fakt, nie dużo, ale coś tam ponagrywałem. W sumie nic szczególnego się nie działo, więc nie było też co nagrywać. No i pewnie widzimy się już u kolejnego klienta, także co, tyle w tym odcinku, do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.